Witajcie, rodacy! Dzisiaj przedstawiam Wam dobrą drukarkę Sovol SV01 o dużej powierzchni roboczej i z kilkoma ciekawymi funkcjami. Dodatkowo będziecie mogli ją ode mnie taniej odkupić. Zapraszam do recenzji. Z samego dużego i ciężkiego kartonu za wiele się nie dowiemy, dlatego od razu przechodzimy do rozpakowywania. Tutaj wielkie gratulacje dla producenta, bo drukarka jest zabezpieczona na czas transportu idealnie. Twarda pianka okala wszystkie elementy, więc tutaj nie ma praktycznie szans, by coś jej się stało w trakcie transportu. W środku znajdziemy obszerną kolorową instrukcję obsługi. Ta na pewno nam się przyda, bo tam jest opisane, jak całość złożyć, plus kilka innych detali wartych uwagi. Znalazł się tutaj też kabel USB, dzięki któremu możemy zrobić na przykład upgrade oprogramowania, szpachelka do zeskrobywania druków, kabel do zasilacza, 8-gigabajtowa karta pamięci plus przejściówka USB, zestaw narzędzi jak imbusy, trektryki czy taka obcinaczka. Jest też sensor dla filamentu, więc jeżeli poprowadzimy przez niego nasz filament, to w razie jego skończenia drukarka zastopuje wydruk. Jest limiter dla osi Z plus parę innych śrubek, a ostatnim osobnym elementem jest wyświetlacz LCD. Ten nie jest dotykowy, ale poruszanie się za pomocą pokrętła jest bardzo proste i szybkie. A tak wygląda nasza drukarka, no i jak widzicie jest w 95% już złożona, więc jej poskładanie nie powinno zająć dużo czasu. Pierwsze co robimy, to bierzemy górną część, no i przykładamy w odpowiednie miejsce do podstawki, tam gdzie mamy miejsce na śruby. Tutaj z jednej strony trzeba przykręcić dwie śruby, a do zestawu jest dołączony imbus, więc to żaden problem, nawet jeżeli nie macie swoich narzędzi. Kolejnym krokiem to instalacja sensoru dla filamentu, o ile chcemy z niego korzystać. Producent sugeruje, byśmy go umieścili na górnej aluminiowej belce. Do tego ponownie będzie potrzebny imbus, by przykręcić dwie śrubki. Idąc dalej, mamy stojak dla naszego filamentu. Ten będzie trzymany jak poprzednie elementy na dwóch, ale mniejszych śrubkach z takimi nasadkami. No i tutaj natknąłem się na mały problem, bo jak widzicie jedna z dwóch śrub jest ukręcona, no i nie da rady jej wkręcić. Dlatego moja trzymaczka będzie się trzymała na jednej śrubie, co na szczęście jest w zupełności wystarczalne. Teraz trzeba przykręcić nasz limiter dla osi Z, aby ta w odpowiednim miejscu się zatrzymała, no i dysza drukowała nam na stole. Tutaj producent sugeruje, byśmy go zainstalowali w idealnym 90% kącie względem ramy, no i tutaj w moim przypadku jednak lepiej go było dokręcić z centymetr wyżej.
Czas teraz na wyświetlacz. Ten trzyma się tutaj na dwóch dużych i długich śrubach. Ostatnim elementem skręcania to po prostu powtykanie wszystkich kabli do odpowiednich wtyczek. Tutaj nie ma szans, byście się pomylili, no bo wszystko jest bardzo prosto pozaznaczane, a dodatkowo instrukcja obsługi również Wam pokazuje, co i jak podłączyć. No i jak sami widzieliście, złożenie drukarki nie trwa dłużej niż jakieś 15 minut. Teraz jedynie szybka kalibracja stołu w każdym rogu z kartką papieru, no i jesteśmy gotowi, aby maszynę odpalić. Na pierwszy strzał leci oczywiście kostka kalibracyjna. No i zobaczcie, druk wyszedł idealnie, wręcz perfekcyjnie. Nie ma żadnej skazy, linie są proste, nie ma tutaj ghostingu, a przy dobrym wypoziomowaniu stołu spód kostki również wygląda świetnie. Kolejnym testem to test retrakcji, czyli czy drukarka może odpowiednio szybko wessać filament do środka ekstrudera, aby go nie wydalać, jeżeli nie ma takiej potrzeby, czyli wszędzie tam, gdzie mamy jakąś przerwę. No i zobaczcie, nie ma tutaj absolutnie żadnych nitek czy pozostałości po filamencie. Tutaj ten test nie mógł wypaść lepiej. No dobra, dwa podstawowe testy i drukarka zdała je celująco. A co z najbardziej popularną łódeczką? Tutaj zaczynajmy od góry, ale już chyba widzicie, że jest bardzo dobrze. Nie ma nitek, wszystkie warstwy są idealnie proste, nawet łuk kabiny wydrukował się na piątkę. No nie na szóstkę, bo tam minimalnie w jednym miejscu coś lekko odstaje. Co i tak nie zmienia faktu, że to jedna z lepiej wyglądających łódek, jakie miałem. Teraz przyszła pora na liska. Tu użyłem specjalnie czarnego filamentu, które wszystkie niedoskonałości wyolbrzymia. Ale za bardzo nie ma czego, bo ten druk wygląda po prostu bardzo dobrze. Popatrzcie zresztą sami. Czas teraz na coś bardziej skomplikowanego i z większą ilością małych detali. Co powiecie na Lorda Vadera w wersji Budda? Proszę bardzo. Plecki, głowa, tułów. Tutaj wszędzie są małe detale. To był bardzo dobry test dla Sovola z licznymi retrakcjami i sporymi kątami drukowania. Ale mimo tego i tak SV01 dał sobie radę. Moim zdaniem po prostu świetnie. Dobra, czas na ostatni test PLA, tym razem z licznymi supportami, kątami powyżej 80%, no i oczywiście małymi detalami. Przedstawiam Wam Obcego z filmu Obcy z roku 1979.
Tutaj jakość detali ocencie sami. Ja tylko dopowiem, że widać nawet jego zęby, no i było widać nawet palce, ale podczas odrywania supportów oderwałem mu niestety też paluszki. Teraz wiem, co autor tego modelu miał na myśli, mówiąc, by odrywać wsporniki bardzo ostrożnie. Dodatkowo warto byście wiedzieli, że te pokazywane modele drukowałem używając layer height'a na 0.2, więc gdybym zszedł na 0.1, jakość tych modeli powinna być jeszcze trochę lepsza. Jak widzieliście, jakość z twardego plastiku PLA drukarka ma bardzo dobrą, a co z TPU, czyli gumowatego materiału? No i tutaj przychodzi duży plus tej drukarki, bowiem jest ona wyposażona w Direct Drive Extruder. Większość drukarek ma bowiem silnik, który odpowiada za wciąganie filamentu gdzieś z boku ramy, no i przez tubę jest on podawany do dyszy. Tutaj nie ma tuby, a silnik jest jak najbliżej dyszy jak się da. Co to daje? Otóż możliwość szybszego druku, nie tracąc jakości, czy też drukowanie z materiałów, które są uważane za wymagające, po prostu łatwiej. Gumowe druki pokażę Wam pod koniec przy podsumowaniu, a tymczasem przejdźmy do wad i paru szybkich informacji. Po pierwsze, drukarka drukuje na szklany stół lekko chropowaty. Tutaj, by wszystkie nasze dzieła odpowiednio przylegały do niego, musicie go co kilka druków odpowiednio dopieścić, czyli na przykład popsikać sprayem do włosów, posmarować klejem, czy tak jak ja, wyczyścić alkoholem 99%. No i wtedy być może będzie taka sytuacja, że prędzej ułamiecie wydruk, niż odkleicie go od stołu. Tutaj szkoda, że producent nie dał takiej elastycznej, magnetycznej tacki, która znacząco by ten proces odklejania ułatwiła. Na szczęście dokupienie takiej nie wiąże się z wydaniem majątku. Po drugie, ja za każdą zmianą filamentu musiałem ponownie minimalnie kalibrować stół. No i tak się wprawiłem, że teraz zajmuje mi to jedną minutę, co nie zmienia faktu, że jest to trochę uciążliwa wada, ale szybko można temu zaradzić. Po trzecie, raz przez swoją głupotę doprowadziłem do utknięcia filamentu w dyszy. Na szczęście wyciągnięcie go to kwestia rozkręcenia 6 śrubek, no i wyjęcia paru elementów, co zajmuje jakieś 10 minut. Niestety 3 z tych śrub są lekko omknięte. Odległość między ramą a tymi metalowymi prowadnicami, no z tego co wiem, powinna być jednakowa, zarówno na dole, jak i na górze. Ja mam tutaj margines błędu powyżej pół centymetra, ale co ciekawe, to nie ma wpływu na jakość druków, no bo te, jak widzieliście, wychodziły wzorowo.
Gdy zapełnimy kartę SD różnymi plikami do druku, no i będziemy mieli ich tam już około 15, to te menu zaczyna mulić i przycinać. Jednak nowa wersja oprogramowania ma tę wadę wyeliminować. Czas nagrzewania stołu z 23 stopni do 60 zajmuje zasilaczowi 2 minuty i 10 sekund, a dyszy z 24 stopni do 220 równo 1 minutę i 30 sekund. W przypadku utraty prądu drukarka może wznowić swoją pracę, gdy ten tylko się pojawi. Nie stracimy zatem czasu i filamentu. Powierzchnia druku to bagatela 280 na 240 na 300 mm, więc jest to jedna z większych drukarek na rynku. Reasumując, SV01 to na pewno udana konstrukcja. Owszem, ma kilka mniejszych wad, jednak jak już się z nimi uporamy i zobaczymy, jak wyszedł nasz druk, to o nich zapominamy. Producent swoją drukarkę wycenił na około 1160 zł, no i gratis dorzuca wysyłkę, no i uważam, że jest to dobra cena, zważywszy, że jest tutaj Direct Drive Extruder czy duże pole druku. Dodatkowo Sovol ten nie ma problemu z drukiem gumowatego materiału, który uchodzi za jeden z bardziej wymagających. Fajnie też, że grupa na fejsie jest bardzo pomocna w przypadku różnego rodzaju problemów. Jeżeli szukacie drukarki dla siebie, no to być może właśnie na nią patrzyliście. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.